Kiedyś tylkokolwiek Odra czy Marian Pałaszewski była nimi.
Zobaczymy, co inni zawodowcy połapali. Władziu Mikosza. Też chodząca historia koła Odra.
Tak.
No.
Naprawdę.
Jak, Władziu?
Trzy.
Karpie?
Japońce.
Ło, no to poza limitem.
Zgadza się.
Dotarł z opóźnieniem.
Przyjemnie, przyjemnie.
Dobrze. Zrobić zawodowców.
Parę my dwa, dwa karpie, złapałem dwa karpie.
Tak? Aha, no to, to jest limit już. Przynajmniej na karpia. Jak tam wędkarz?
Słabo.
Tam wyniki.
Cztery.
Cztery, tak? Ale co, są same karpie? Aha, no a tu, Leszku, słyszałem, że pan ma je, jesiotra. Tak. Egzotyka, kurczę.
A mógłby pan mnie złapać na te, na kliszę?
Oczywiście. Kolega Le Leszek Pyszyński i jesiotr. Śliczna ryba. Widzisz, jaka dziwna? Zobacz. Widzisz, Krzysiu, popatrz, jaki nos ma. Takiej ryby to u nas nie zobaczysz. Może kiedyś. No to.
Ale pięknie ma, takie piękne kształty ma.
No. No to są ryby, które kiedyś później zobaczymy, bo tutaj też jest chodząca historia koła Odra.
Ja widziałem.
Złapałeś?
Słucham?
A ty coś złapałeś?
Ja mam karpia i dwa karasie.
Tak?
No. No a słyszałem, że masz jesiotra też.
Mam jesiotra.
To później go zobaczymy, jak będziemy, wiesz, ważyć, ale...
Pokazać?
No jak możesz, tylko żebyś brania w tym czasie nie przegapił.
No to trudno.
Ja go widziałem.
To pierwszy jesiotr, jaki został... Oj, ten jest dużo większy.
Dwa.
Nie, to jest karp.
Karpi jest.
No.
To nie jest jesiotr, to jest sterlet.
Sterlet, nie? Ale...
Tak.
No i ta odmiana hodowlana, nie?
Tak.
Ale mówię, to w naszych warunkach to jest egzotyka, bo
Tak jest.
to tylko w tym ośrodku można komercyjnym zobaczyć, jak to wygląda. O, ojej, oj, ale żwawy. No. O, tak wygląda jesiotr. Wąsy. O. Płetwa jak u rekina.
Chodź tu do mnie, chodź do, do mnie, chodź tu.
Chodź, no idź do pana, no idź.
No chodź tu do mnie.
Przecież nic ci nie zrobi, no idź, Krzysiu. Ej, Krzysiu, gdzie idziesz? Chodź tu.
Chodź tu, stań koło mnie, no.
Tu chodź. Stań, to zrobi sobie zdjęcie razem z rybą, no. Przecież pan ci nie...
No, chodź tu, chodź.
No.
Patrz.
No. O, ryba prawie taka duża jak ty, Krzysiu. No. Widzisz? No. Gratuluję. Uważaj jak...
Jak tam wyłowiłeś wszystkie karpie?
Nie, tylko dwa i dwa sumy.
A, no to
A jeden duży karp.
są tacy, którzy mają po jednym czy tam dwa karaski.
Ja mam dużego karpia.
Tak? O kurza stopa. No to jest gdzieś czwórka chyba, nie?
Albo więcej.
Albo więcej, bo ja miałem tu kiedyś sześć dziesięć, ale to było Wasicki, kurde, pogromca sumów.
No, to ma jest. A pod niego mały
No i jak, co, co złowiłeś?
tak jak wypięty film.
Aha, no to dobrze. O, a tutaj,
Przystojny pan.
no, Heniu Żydak, tak? O, i Czesiu Perek. To jest, to jest naprawdę chodząca historia koła Odra. O kurde, ja, ja nie mam, nie ma żadnych dokumentów z tego okresu. Ja, ja bym chciał zrobić taką monografię koła Odra.
I, i było tak, Pęski był prezesem, ja byłem sekretarzem, a, a ja skarbnikiem, przepraszam. Tylko że forsa kasowa żona tokarza, bo żona siedziała na
Aha, ale to jest już jeszcze za czasów Leszcza, czy jeszcze w, w dwójce?
pięćdziesiąty rok, pięćdziesiąty rok.
A, czyli koło numer dwa.
Tak, tak, mówisz?
No. Bo wiem, że z koła numer dwa to fabryczna się powstała, Politechnika, Aspa, Hydral, Polar, no, ale to, to, ale to z, praktycznie z Odry, nie?
Tak, to, to podnóż później, ale to już później. Tak, tak, tak.
Ale, ale prezes pominął jednego prezesa u nas, który był w kole.
Kogo?
Kogo?
Janusz Szczucki.
A ja, ja, ja...
A też był krótko, ale on był krótko.
Ale bardzo krótko, bo on, on y, zginął śmiercią tragiczną, bo on normalnie tak.
Ale był, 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 był.
Ale w jakich latach to było?
O, wcześniej, ale w których latach to ja nie pamiętam.
To też jest gdzieś pięćdziesiąty.
Ale y, po, po tym pierwszym, pę, y, znaczy Pęski, tak się...
A oczywiście tak, tak, tak.
Tak, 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 tak. Pęski był chyba i dwa czy trzy lata był. No to mężczyzna taki fez. Zęby miał jak bób, my się z niego zawsze śmiali.
A najlepszy to był Jasiu Janger.
No. Pamiętam, po szpitalu żeśmy siedzieli i taki chłopiec, on miał klejonkę tę krakowską, taką ja robię, tą krakowiakę, no, na pewno.
Boże, jaki to był. No był Guta, na pewno.
I chłopiec mu jeden nadepnął. O Boże, myślałem, że i złamał mu. I musiał do Krakowa jechać.
Więc normalnie y, miał kronikę zrobić y, tego i to wszystko tak poszło.
Wiem, wiem, który to, to, ten
No i kolega Czesiu Perek wraca do dawnej formy.
nad głową, nad głową.
O,
Nad głową, nad głową.
no, zaraz zobaczymy.
Nad głową. Do góry kij.
No do góry kij, jak temat kij na...
Aha, to od razu. Pode mną, pode mną.
Przełożyło się, tak? No i kolega Stefan Gniewosz pomaga. Zaraz zobaczymy,
Bliżej tego kija, nie?
A, cholera. Tu jest, tak można.
No, zobaczymy.
On głęboko pewno, chyba że do ziółka wchodzi.
Bliżej węd.
Ja wędki lubię nisko, dopiero później.
Bo na jeden albo na drugi. No. Żeby tylko go zobaczyć. Jest.
E, to takie kilowe.
Ale w ogóle dobrze, że biorą, bo mówisz, że bardzo słabo ryba bierze.
Ładny kilowy. O, pełno łuski.
A to jest, y, będzie miał kilo dwadzieścia.
Nie, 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 tam jest go we.
No i bardzo dobrze. No. Kolega Czesiu teraz.
Pod y, strzelę.
O, no i przynajmniej zobaczymy
Obróć się połączonym przynajmniej.
Nie tym kiem.
zobaczymy fachowca od, od sportu w kole Odra <laughs> z trofeum.
Nie Aha, ja nie.
O, Franiu Walorski. No i jak?
Jednego suma, jednego suma i dwa karasie.
Doszło? Aha, no to może jeszcze coś weźmie. Ryba bierze, bo przed chwilą widziałem, że wędkarze. I, i co, w międzyczasie coś brało?
Takie leciutkie skubania.
Łukasz przyjechał!
Tak? Ha, ha.
O, o.
No, oj, bum.
Skunksa złapał.
Tak?
To może to się troszeczkę Siunie i Łukasiu.
No.
Sobie zbliżenie zrobić albo dalej.
To się tak nie ściąga.
A ja.
Gdzie? To
No.
się zakładało tymi, tymi końcówkami tak o.
O, może, możesz, wiesz, tam gdzieś, wiesz, pojechać.
Gdzie? Tutaj! Tam to jest takie siano.
Jak kończymy łowienie, to to
Numer do mamy. trzy, dwa, osiem, czternaście, trzy, sześć. Mogę do mamy zadzwonić?
Tam siedzi
Tata. Mogę do mamy zadzwonić?
Odejdź, Basia.
po prawej stronie tam zaraz
Dzwonię do mamy, bo wziąłam twoją komórkę.
obok tej budki.
Nie ma już jej.
A gdzie jest kubeł?
Tak.
No dobrze.
Koniec!
A! Dzwonię do mamy. Tata.
Nie szarp mnie, jak kręcę.
Ja zadzwonię do mamy.
Ksiądz zrobiłem zdjęcie. Z kotkiem Doroszewskim i z, i z tą rybą.
Marek jesteś?
Tata, przestań już kamerować, bo chcę...
Ej, Łukaszek, zostaw tak.
Basia. Jesteś, wiesz co, Basia? Łukaszek.
Tutaj.
Uśmiech. Krzysiu. Ale fajnie.
Daj, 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 ja chcę zakamerować.